Witamy serdecznie, widzowie! I jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars. Y, Trzeci odcinek z kuzynkiem, jeszcze będą trzy, a potem będę sam nagrywał. Będzie też kontynuacja z kuzynkiem, ale my lecimy dzisiaj. Jesteśmy w Brawl Stars. No i co? No i chcemy zagrać, no nie? Więc zaczynamy.
Widzowie, zanim szczelimy gola, musicie dać subskrypcję, łapkę w górę.
Zanim... No.
Znaczy ogólnie subskrypcję z dzwoneczkiem.
Czyli macie... Czyli macie... Czyli macie na to może minutę, może nawet dwie, bo my nawet nie wiemy, kiedy strzelimy im gola. Więc...
Podaj.
A co te krążki robią?
Podaj mi nic, podaj.
Czekaj. O, pato!
Otis, da, tak.
Dobrze! Mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję, łapkę w górę i lecimy!
Z odcinkiem.
<laughs> Ale ja, ja myślę, że oni ten, że to będzie drugi ten. Yy, znaczy, że to będzie... A to daje mu siły? Tak, to mu daje siły ten, ten krążek. O. Akurat mi się telefon aktualizował, widzowie, i mi przyszła wiadomość, że aktualizacja oprogramowania gotowa.
Ku. Przepraszam widzowie, że ja nie umiem grać. Dawaj Kamil, Kamil, Kamil. Ma wszystko w, to, w twoich rękach.
<laughs> No.
Już chyba nie w twoich, tylko Otisa.
Ja ten.
Dobra, ja pokonam kruka.
Jestem bramkarzem. Ja jestem bramkarzem.
O, widzicie?
Widzowie, ostatni odcinek był nawet <laughs> śmieszny.
Widzę.
Mam nadzieję, że dzisiejszy może też będzie śmieszny.
Podaj, Kamil, szybko.
Patrz to. Czekaj.
No szybko! Kamil, podaj mi.
To było podanie, spokojnie. Wygramy to spokojnie. Patrz to. Czekaj.
No dawaj. Ja, gdyby to się tak odbiło.
No i fajnie. O, patrz!
Gdybyś chciał.
I dobra, Gites.
Podaj, Kamil, szybko.
Gites majonez!
Normalnie, szybko.
Pomóż, pomóż! Mogłeś mi podać. Byron cię zatruje. Znaczy król. Lecimy, widzowie!
Będę bramkarzem twoim.
O, ale tu fajny wynik jest. zero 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 jeden zero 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 zero. Wygrywamy.
Widzisz?
No, nie mogę trafić.
Podaj mi to.
Ja mam ulta.
Szybko podaj mi.
Szybko kontratak, ale wiesz, że zanim ta piłka doleci, to ja ją zdążę wziąć. No, można tak powiedzieć. Podaj! O, ale fajne. To było. Patrz to. Po jaki sztos!
Dawaj, Otis. Otis, Otis, Otis.
Otis! Otis! Pomogłem mu!
Jest!
Widzisz? Ja strzeliłem kartami, karty popchały tą piłkę.
Ja wygraj dwadzieścia bitw, rozumiesz to?
Ale co to za piłkę? A to będzie minka, dobra.
No, ja, ja chcę minkę zdobyć, bo ja nie mam minek.
Ale jakie fajne misje dodali.
No dwadzieścia się, jeszcze widzowie dziewiętnaście.
Lecimy.
Jak skończymy tą misję, kończymy też odcinek.
No to ci zajmie. Czyli my, y, my wracamy, jak będziemy mieć pięć. Chyba że chcecie zobaczyć, jak gramy, to napiszcie w komentarzach. No.
To nie zdążą.
No, ale zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Jeśli będzie piętnaście łapek w górę...
O Boże, jaki ja dobry.
Jeśli, czekaj.
<laughs> Mamo!
Jeśli, jeśli, jeśli zostawicie chociaż dziesięć łapek w górę, to, yy, to ten. To mówcie. No to... Ojeju, jak zapominam. No to y, będziecie widzieć, jak y, gramy.
Będzie tam...
A jeśli zostawicie y, pięć łapek w górę i się to nie zmieni, to będzie niestety, ale...
No nie no, ult. Nie mogę strzelać w Otisa.
Ale wtedy... Y, ale wtedy... Zos... Ale wtedy ja mi się już plącze język, ja nie wiem, co ja mówię.
No.
Y, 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 y.
Pomóc?
Dobra, uspokój się. Y, I wtedy y, będziemy pokazywać, jak gramy, a, zara, a zaraz wracamy, jak będziemy mieć y, pięć lub dziesięć wygra.
Nie.
Jak będziemy mieć pięć wygra.
Nie, dwa wygrane.
No to chyba cię jakby...
Trzy wygrane, okej?
Dobra, jak będziemy mieć trzy, więc zaraz wracamy, widzowie. Żegnam! Kalaruchy pod poduchy.
Ja.
Kurde, nie mogę kliknąć. Widzowie, co się dzieje? Będzie gol pewnie dla nich! Nie wierzę! Co się dzieje tutaj pod naszą bramką? Musimy im przejąć piłkę. Ale podał! Ale jednak to co? Bo...
No weź mi podaj.
Ha, ale pędzimy na ich bramkę. I kaput. I widzowie, jesteśmy znowuż w kandydacji, nie teraz.
No, tamten poprzedni dobrze nie widzieliście, ale jeszcze...
Lecimy. Znaczy, jak ja strzelałem gole, to byłem takim prosem, a, a potem, a potem, a potem jak schrzeniłem, to <laughs> aż, aż wstydzić się.
No właśnie, a potem już nie. No.
Widzowie, ale dla was wszystko. Patrz to! Jumper! I na razie.
To przeze mnie.
No w sumie tak można powiedzieć, że ty trochę schrzaniłeś.
<laughs> Tak.
Ale, ale ten, ten, y, ta nowa postać się na ciebie uwzięła, bo ona, no ona ci cały czas ulta dawała.
No. No właśnie, a innych typów przychodziła obok ciebie i miała cię w dupie i mnie strzelała.
Aj, słowami się wyrażaj.
Dla, dlaczego? Dlaczego tak? No powiedz dlaczego.
Bo cię lubiła.
Mnie lubiała ta ha ha ha, bardzo śmieszna.
Może chciała się z tobą zakolegować.
<laughs> A może, a może to baba była?
Patrz to! O, dzio, dzio, dzio! Ratuj!
O, nie, szybko podej to.
Nie! Nie strzelaj! Mówiłem, nie strzelaj!
Czemu?
Kurde! Mówiłem, nie strzelaj.
<laughs> Nice. No sorry, ale przynajmniej typek strzelił ja. Mam im slow dać?
Mogłeś, mogłeś mi od... Co?
Mam im slow dać?
Nie, po co? Nie ten gadżet wziąłem, ale dobra. Skaczę ultem. Patrz to.
No jak, czego na mnie się wzięli tymi ultami?
Dodum!
Niedźwiedź. Ja, ja lubię niedźwiedzie.
Nie, niedźwiedź wcześniej atakował. Podaj, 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 gościu!
Ja nie chcę, nie, nie chcę mieć...
Patrz to! O, musiałem ulta strzelić.
Ale patrz na to, ja tu tak zrobiłem i ona nie wiedziała, czy tam piłka poleci. Dawaj, no, powtórę.
Ale wiesz, że ja ultem strzeliłem.
Szybko, graj!
Za ile?
Nie wiem, za, za chwilę się kończy.
A ja widziałem chyba pięć sekund.
Nie no, kandydacja nie ma.
Lecimy. Du, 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 du. Aleluja. Nie wiem, co mnie wzięło, żeby to zaśpiewać. Aleluja, aleluja.
No.
Hamuj się!
No i podanie.
No kurde, skacze chłop na mnie.
Ja, Kamilek.
Ha, też jestem zdenerwowany i co?
No, kasolek, sorry. Dobra, weź.
Ratujcie mnie.
Czekaj, ja, ja na niego... Ja mam więcej H P, więc na nich polecę.
A mi się ta tarcza mi daje więcej.
Szybko, dawaj!
Teraz!
Szybko!
Wchodzę!
Mm. Widzisz? Widzisz, jaki ja kuzynek jestem dobry.
Wchodzę. Dobra, tarcza! A, a to jest kandydacja dnia i ja myślałam... O kurde! Nie! Nie! Zużyłem ulta.
Ja też.
Dobra, dla widzów wygramy to.
Niestety. Tak się...
Przegraliśmy.
No.
No kurczę.
No bo czy... No nie!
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 Jeszcze we mnie nadzieja!
Podaj, Kamil, szybko.
We mnie nadzieja!
Podaj.
To była we mnie nadzieja. Mam tarczę.
Ja!
Jo!
Dawaj, Kamil.
Hoj! No co ja robię? Bo przez przypadek mi się kliknął y, ult i ja chciałem ten. Przez przypadek mi się kliknął. Zaczynam grę.
Nice, ulta straciła.
Ale w sumie można powiedzieć, że gra się zaczyna od nowa.
No.
Nie! Nie! Pomóż! Nie!
Jaki gnojek.
A co to za frytki? Ale jak sobie myślę, co to za frytki mi się pojawiły.
O, nowe wydarzenie.
O! dziesięć gemów odebrałem.
Ej, no dwadzieścia osiem minut jeszcze mamy.
Co dwadzieścia osiem minut? A bo to się przedłuża, co nie?
No tam będę dnia. No. Aleluja.
Widzowie, wracamy zaraz pod koniec tego meczu. Wygrywam.
Nie, widzowie tego nie widzę.
Wygrywaliśmy! Wygrałem to! Oczywiście. Z kuzynkiem. O, ja mam do klubu wygraj bitwy. Fajnie.
Serio?
No.
Ja chyba też.
Skrzynkę otwierasz.
<gasps> Nic nie dropłem. Mam myślałem.
Dobra, dawaj.
A już myślałem. A już myślałem.
Dawaj. Dawaj.
Gram. Widzisz, jestem kibicem.
No.
Waszym kibi- kibicem, widzowie.
Wracamy, jak będzie super akcja. Czekaj. Super akcja, widzowie! Wszystkich zabiliśmy, ale niestety się pokiełbasiło.
Schrzaniłem to wszystko.
No nie! Ja, ja bym ci pomógł, mógł, mógłbym y, ulta zużyć, ale...
Schrzaniłem to wszystko. Ale widzowie, yy, szkoda, że wy nie widzieliście, co ja tam robiłem.
Hamuj! Jaki?
Szkoda, że wy nie widzieliście, co ja tam robiłem.
Ale dobrze, a widziałeś, że dobrze samobójów, że nie zaliczają, bo by był już piętnasty gol. A kurde, slowma mi dała.
Ja Wi-Fi nie mam, dlatego widzowie tak słabo gram.
No!
Ja zasięgu nie łapię.
Patrz to!
No, no patrzę, patrzę, ale ja jestem w niebie, więc nie mogę patrzeć. Z góry na siebie patrzę.
Jest, jest! Patrz to! Jest! Dobrze, wszystkich. Podaj! Stu! Podaj!
No Stu.
Odegraj! Dobrze. Nie! Ha, zamroził mnie.
Będziecie mieli slowma.
Pasztet. Pasztet walony mnie zamroził. A wiesz, że jak im daję sloma, to oni chodzą tak jakby normalnie.
Ja!
Uciekaj, Stu. Dobrze! Kurczaki, wykiwał go. Dobrze, mam go.
Dobra, podaj mi. Patrz.
Czekaj!
Kamil.
Nie!
Podaj. No Kamil!
Uj! Nie! Minimalnie centymetr!
No Boże, widzowie, przepraszamy was. Normalnie was przepraszamy.
Patrz to. No nie, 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 proszę.
Nie bieg!
jeden zero. To wszystko wina tego Stu. No czemu im podajesz?
Bo jestem miły, nie to co ty.
Dobra, skoczyłem.
Dobra, szybko jestem tu, Kamil. Podaj. No.
Dlatego ci nie podaję, bo zaraz ci Shelly dorąbię.
Mnie niby dlaczego mnie? No weź, jestem tu. Przez to mi podaj.
Dawaj! Jo!
Aj, widzowie.
Ale podanie! Najlepsi jesteśmy.
Sami to ich rypiemy i pana, patrzcie na to, widzowie.
Nie! Nie!
Widzowie.
To jest Sloan głupi.
Widzowie, bym strzelił gola, gdy miał jedno H P więcej.
Nie! O kurde, ulta zużyłem. Przepraszam. R- I dogrywka! Nie! Lecimy!
Podaj Kamil. Szybko.
Strzał! Gdzie ta piłka? A, bo ten złapał. Ha, wygraliśmy.
To ta minka była dla tego Stu.
Pięć! Jeszcze ile? O, klubowe. A co te klubowe ci w ogóle daje?
No to ci doda.
Nie mogę odebrać.
Wiesz, ja w jakimś klubie, ale to na koniec za, za to.
Te, to jest obecna...
Wiesz co?
Aha, dobra.
Ja w klubie miałem to już, to miałem.
Dobra.
Już bym tyle dostał.
O, za darmo mam coś.
Do Stu.
O, skarbonka kupuję. Widzowie, kupywać? Piszcie w komentarzach. Zostawcie dziesięć łapek w górę i kupuję. Tymczasem za rok tysiąc łapek w górę. Muszę to kupić. Lecimy. Myślałem, że nagranie wyłączyłem przez przypadek. Palcem mi się kiwło. Tak, tak tu gdzieś.
No, gdybyś wyłączył taki odcinek przepadł.
Centralnie. Ho, pa, pa jak ja omijam te strzały. O, już nie mam.
Widzisz, mam tyle H P, ja się nie boję. I pana to.
Oni, ale pa, oni trafić mnie nie umią. Mam soczek, mam soczek na sobie.
Widzisz, ratuję cię.
Nie!
Widzisz, rat... U...
No nie wierzę!
Widzisz, uratowałem cię ciałem.
O. Patrz to. Am. No strzel go, Mortis. A Mortis jest słaby.
Widzowie, patrzcie na to.
Co prawda uratował.
Patrzcie, slowma mają.
Nie!
Kamil.
Ale ten pies! Głupi pies. Bo slow ci się skończył. On nas zamrozi. Uważaj. Jak on nas... Dobrze? No nie gadaj! Niko, czemu tam poszłeś?
Nie. No bo myślałem, że tam pójdą. Sorry, widzowie. Jestem nubem totalnym. No.
Nie, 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 nie! Zatruję go! Mm, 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 mm.
Naj. Na, ty idź na lewo, ja na prawo. Chyba ci się strony mylą.
<laughs> No. Do przedszkola mnie cofnij.
<laughs>
O kurde, jak mnie walnął z łokcia.
No.
Giń, giń.
Dawaj, Kamil, pomści mnie.
Nie! Kurde, nie miałem co zrobić. Mortis, ty to słaby jesteś, ty to tam.
Mortis, Mortis, dawaj, Mortis.
W powietrzu. O, już zginął. Nawet strzału nie oddał. O, dobrze, mam piłkę.
Aha, ulta zużył. Patrz, on ulta zużył, gdy jeszcze... Podaj mi.
Teraz to ty mi pomóż.
Do kogo to było?
Nie!
Oto.
Nie, nie no.
Jak wystrzelił.
To widzowie było.
Dawaj, podaj. Lecimy. No, no co mi podajesz? Uwziął się na mnie ten kurde Karl walony i...
Dobra, slow mają szybko.
Mhm, na pięć sekund. Dawaj! No lecimy ich! Pomóż!
Nie!
Co?
Nie, no Boże, widzowie.
I tak nie mieliśmy szans. Dawaj w inną mapkę. Tryb tajemnicy. A co to tryb tajemnicy? A, tryb tajemnicy fajny jest. Tryb tajemnicy.
Czego muszę cię opuścić? Sorry, ale musiałem. To tajemnica, okej. A jak to będzie solo?
Nie, to nie jest solo. To dawaj.
Czyli solo na pewno nie będzie.
Nie czekaj, bo to, to jest na pucharki kruka chciałem wziąć na dwudziestej tej. Biorę Gejla.
Mam wziąć tego?
Biorę geja, biorę geja. Uważaj, biorę geja.
Po co ci gej?
szesnaście, od, szesnaście minut już trwa ten.
Takie piłka będzie.
Co jest?
Chyba.
Zadyma.
No, zgadłem.
O nie, to jest ta piłka! Pamiętasz ją?
No.
Co ona niszczy też wszystko. Ale jestem lodowy. Więc mi nic nie zrobi. Ale ona fajnie, że niszczy wszystko, co nie?
No.
Tylko że ona zabija.
On się pali.
Ona zabija. O kurde! Właśnie o to mi chodzi. Że ona może przez płoty. No rzuca! No co to? Napad z góry. Pa i to! Pa to! Haha! O kurde, ja się boję wziąć tej piłki.
To ja wezmę. Będę ją...
To się tak robi, patrz to. Patrz to. No nie! No kurde. O nie! O nie! O nie! O nie!
Podaj.
Myślałem, że zginę przez tą piłkę.
Patrzcie na to. No już nie patrzcie.
No. No. Zasłoń ci oczy. Patrz to. Uj! O kurde, wezmę tą piłkę. A ja myślałem, że ta piłka trzysta H P zadaje, czy coś. Podaj! Nie, nie podawaj! O. Kurde.
A wiesz, że to, tą piłką można samobója chyba wbić?
Denerwuję. Jak? Nie da się.
No ale spalisz to.
Nie, Spike, nie bierz tego. Dobrze.
O, nie!
No nie. Czekaj. Podaj! Podaj! Squeak! Kurde, no.
Czy Spike, czy Squeak, no bo...
No co ten Pazdan robi? Walony, kurde. Ja się tak staram, on tylko... Gi... Jo! Myślałem, że ją zabiję.
Szlak!
A ty w powietrzu jej nie możesz walnąć?
Ja przegrałem, nie, nie patrzcie, oczy zasłońcie.
No, dosłownie.
Ta piłka was spali, jak będziecie się patrzeć.
No, nie przesadzaj.
Nie no, nie no, żartowałam.
Aha, dobra, za- zapomniałem, że mam trzysta H P. Dawaj ją! Lecisz! Le! Błagam, błagam!
No!
Jest!
<laughs> Dobrze, dobrze, że ta piłka pali.
Jest! O kurde.
Nie no.
No, co to ma być?
Walona koniec.
Chodź, chodź, chodź! Pa, ona ląduje i już po niej. Co ja zrobiłem?
Cztery sekundy, bierz to.
Nawet nie zdążyłem! Osiem pucharków. Zagraj ponownie. A to nie będzie zadyma, to będzie coś innego pewnie.
Wiem. Ale przynajmniej się robi misja. <laughs>
No. A to jest na pucharki.
Mhm.
O ja nie wiem.
Czemu ja Barleya wziąłem?
Nie wychodź. O. Będzie knockout. Co?
Ja!
A, bo tajemnica, czyli że na dzień będzie zadyma.
No!
Pewnie, co nie?
No.
A, dobra, ja tego nie rozumiałem. Pewnie, że ten.
Tak, nie wziąłem tej piłki.
Albo po prostu mam takiego pecha.
No.
Albo po prostu do misji. Nie! Ginę! Ginę!
Nice, pokonałem.
Nawet nie musiałem się jej dobijać.
<gasps> Zostaw to. Ja!
Nie weźmiecie tej piłki. Oto. No czemu wy ulta zmarnowałem przez tego squeaka? Nie wierzę!
Nie no, jaki człowiek?
Kto strzelił?
Czemu? No te ta walona.
Bonnie? Nie, Ewa.
Nie wiem.
No kurde, dzieci się wykluły.
Jak ja nie lubię dzieci.
Ha, jakie głupie. Giń. No nie!
Nie! Kamil!
Nie mam szans! Dwa H P widziałem.
Nie! <laughs> Widzowie, nie patrzcie na to.
Nie.
Nie no, ja robię wyjście.
Mm, widzowie, kończymy odcinek.
Nie.
Tak. Też odrobiłem pucharki.
Dobra.
Kończymy, widzowie. Żegnamy, subskrybujcie.
Pa.
Żegnamy. I na koniec. Żegnamy.